I jeszcze jedno pytanie. Dlaczego jako członek kolejno Platformy, teraz Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jest pani za utratą suwerenności Polski przez przekształcenie się Unii Europejskiej w państwo federalne, co potwierdza pani członkostwo w unijnej grupie imieniu włoskiego komunisty Altiera Spinellego na rzecz Europy Federalnej i Postnarodowej?
O, biedaczek. <laughs> Co to napisał? Po pierwsze chciałabym zaznaczyć, a ta grupa Spinellego chyba niestety już nie funkcjonuje, ale ja rzeczywiście przez jakiś czas byłam członkiem takiej grupy dyskusyjnej pod patronatem Spinellego i u nas wszystkie grupy, sale, korytarze i tak dalej w parlamencie mają różne nazwy. I ta grupa akurat nazywała się Spinellego. Teraz jak mówimy o komunistach włoskich, to trzeba zdać sobie z tego sprawę, że oni byli wrogami Mussoliniego. I ten komunizm we Włoszech to jest trochę inna sytuacja. Zresztą on był przez Mussoliniego więziony, zsyłany na wyspy i tak dalej, i tak dalej. To był wróg Mussoliniego. Bardzo dzielny człowiek. A teraz no, no, Europa łączy wszystkich. Ja też nie po to jestem, w, ja po to jestem przecież w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i trzeciej drodze, żeby bardziej łączyć niż dzielić, prawda? To jest nasze zadanie, łączyć niż dzielić. W grupie Spinellego byłam jeszcze zanim istniała Trzecia Droga i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale, ale federacja teraz. Federacja i pojęcie federacji w Europie.
Ale rozumiem, że jest pani za tym, tak? Że, że Unia Europejska powinna mieć taki charakter federacyjny, tak?
Ja przede wszystkim wiele lat spędziłam prowadząc Fundację Roberta Schumana. Jak wiemy, Robert Schuman, założyciel Wspólnej Unii Europejskiej, proces beatyfikacyjny w toku. Jeżeli by ten zapytająca się osoba chciała przeczytać deklarację Schumana, dziewiątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, prawda? Najważniejszy dokument, na którym buduje się Unia Europejska. To tam jest takie zdanie, cytuję z pamięci: wspólnota węgla i stali będzie pierwszym krokiem do powstania Federacji Europejskiej, do której z czasem będą mogły dołączać inne kraje. Jak ja dzisiaj słyszę, że my odchodzimy od idei ojców założycieli Unii Europejskiej, że oni chcieli związek suwerennych państw i tak dalej, i tak dalej, Robert Schuman w pierwszym dokumencie, na którym jest oparta Unia Europejska, mówi o federacji. Federacja, tak jak to rozumiemy, w żaden sposób nikomu suwerenności nie zabiera, tylko dodaje, bo my suwerennością się dzielimy. My część w Unii, chciałabym bardzo, żeby to było jasno zrozumiałe, my część naszej suwerenności, wchodząc do Unii Europejskiej, oddajemy do wspólnego koszyka. I w tym, bo nie całą, nie, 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 nie o wszystkim decyduje Unia Europejska. Część pozostaje decyzji w krajach członkowskich. Ale tę część, na którą zdecydowaliśmy się, że się dzielimy, wsadzamy do wspólnego koszyka i w ten sposób w tym wspólnym koszyku jest tak samo część suwerenności francuskiej, hiszpańskiej, niemieckiej, szwedzkiej i tak dalej. I my nigdy jeszcze nie mieliśmy w historii Polski, a nie Europy, takiej sytuacji, żeby w sposób pokojowy współrządzić tymi krajami, które też część suwerenności oddały do koszyka. My jesteśmy piątym co do wielkości krajem. Mamy, możemy, jak wykorzystujemy tę naszą siłę głosu, możemy w bardzo mocny po-, sposób wpływać na politykę tych innych krajów. Co innego, czy rząd chce z tego korzystać, czy nie, ale powinien. I nigdy tak nie było, żebyśmy wpływali, podejmowali decyzje polityczne, gospodarcze, środowiskowe, wszelakie, w imieniu tych wszystkich krajów, które oddały część suwerenności do tego wspólnego koszyka. Więc my tutaj, chciałabym to jeszcze raz podkreślić, suwerenność zyskujemy, a nie tracimy.